Ja Ci mówię, dlaczego zupki nie zjadłaś. Prosiłem cię o to. No prosiłem o zupkę, żebyś zjadła, a nie żebyś miała awanturę. Jaką awanturę? Dlaczego robisz awanturę? Tak nie wolno robić. Trzeba zjadać... Zupkę. Trzeba zjadać zupkę tą, co mama daje. Mówię! Trzeba zjadać zupkę. I jak powiedziałem już więcej telefonów. Ci nie dam. Nie będziesz słuchała muzyki z niego. Tak. Nie, nie będziesz. Nie będziesz. Nie będziesz słuchała muzyki. Dopóki nie będziesz jadła, to nie będziesz słuchała muzyki. Tak. Tak. Będziesz musiała iść do mamy. Zapytać się, czy ci dać skutterek. Tak właśnie. A nie, to teraz? Będziesz tańczyć. Так, кто а, не попад?